Ustalanie granic w naszym małżeństwie. Najważniejszą, najgłębszą, najwznioślejszą, a niekiedy także najtrudniejszą z relacji między ludźmi jest małżeństwo. Myślimy o nim jako o czymś w rodzaju instytucji, ale prawda jest taka, że każdy mąż i żona muszą pracować nad nim na bieżąco. Często kończy się to fiaskiem, ponieważ żadne z nich nie wytyczyło w tym związku właściwych granic. Jedną z rzeczy, których jestem absolutnie pewien, kiedy mówię o małżeństwie, jest fakt, że wśród słuchaczy będą osoby mające doświadczenie małżeństwa. Są to ludzie, którym wyznaczono już granice, czasem w postaci murów oddzielających męża i żonę. Takie mury powodują izolację i ból. Tak więc mogę opowiadać o czymś i wiem, że ludzie się na to krzywią, ponieważ to rani. Chciałbym po prostu, żebyś wiedział, że ja to rozumiem. Tak więc, gdy się modliłem i zastanawiałem nad tym, jak uporać się z problemem granic w małżeństwie, postanowiłem podejść do tego nie tak, jak można by się było spodziewać, ale z innej perspektywy. Dlatego ten rozdział traktuje o dwóch rzeczach. Po pierwsze, o granicach, których nigdy, przenigdy nie powinniśmy tworzyć, a po drugie, o liniach granicznych naszego współmałżonka, których nigdy nie powinniśmy przekraczać. Innymi słowy, to nie będzie o tobie, ale raczej o twojej żonie czy mężu, zależnie od okoliczności. Wielki błąd, jaki popełniamy w kontekście małżeństwa, jest następujący. Zawsze patrzymy na to, co moglibyśmy z tego mieć. Jak wiele razy słyszałeś, że małżeństwo to układ 50 na 50. Cóż, to zwyczajnie nieprawda. Rozwód to układ 50 na 50. W małżeństwie chodzi o układ 100 na 100, po 100% wkładu od obu stron oraz 100%, które wnosi Bóg. Doskonałe małżeństwo polega na tym, że tworzy je dwoje niedoskonałych ludzi, którzy nigdy się nie poddają, nie przestają dawać, nie przestają się poświęcać bez względu na to, co druga strona robi dobrego, złego czy może bez znaczenia. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości, miłość nie jest chełpliwa, nie nadyma się, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. Wszystko zakrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko znosi. Miłość nigdy nie ustaje, bo jeśli są proroctwa, przeminą. Jeśli języki, ustaną. Jeśli wiedza, w niwecz się obróci. Aby w twoim małżeństwie mogła istnieć tego rodzaju miłość, są moim zdaniem trzy granice, których w żadnym razie nie powinniśmy ustanawiać. Pierwsza to granica warunkowości.
Jest to cecha małżeństw 50 na 50. Mówi ona, będę ci błogosławić, jeśli ty będziesz błogosławić mnie. Jeśli jednak nie wypełnisz swojej części, to i ja nie wypełnię swojej. Tak funkcjonuje większość małżeństw. I taki jest najczęstszy powód rozwodów. Jeśli moje dobre uczynki podejmowane względem żony zależą od takiego samego postępowania z jej strony, to w momencie, gdy ona popełni jakiś błąd, ja daję sobie prawo do tego, żeby ją zawieść, ukarać, potraktować chłodno i tym podobne. Tymczasem naprawdę niezbędne dla utrzymania małżeństwa jest moim zdaniem to, by zachować się właściwie, kiedy ona ma zły dzień i na odwrót. Czy zwróciłeś uwagę na to, co Bóg powiedział w cytowanym przed chwilą fragmencie Biblii? Miłość wszystko zakrywa. Wszystkiemu wierzy. Wszystkiego się spodziewa. Wszystko znosi. Jeśli przypomnisz sobie ślubowanie małżeńskie, zobaczysz, że obiecałeś swojemu współmałżonkowi bezwarunkową miłość. Oznacza to kochanie tej osoby nawet wówczas, kiedy ona zachowuje się niewłaściwie, a nawet wtedy, gdy mówi lub robi coś, co cię rani. A to znaczy, że nigdy, przenigdy nie padną z twoich ust słowa nienawidzę cię, żałuję, że cię poślubiłem. Może w takim razie powinniśmy się rozwieść. Ten rodzaj miłości, jaki Bóg ma na uwadze w kontekście twojego małżeństwa, to miłość bezwarunkowa. Taka, którą Jezus okazał na krzyżu, umierając za nas. Chociaż zbuntowaliśmy się przeciwko Niemu, a raczej pomimo tego, że to zrobiliśmy. Mężowie, miłujcie żony swoje, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał zań samego siebie. Rozumiesz? Drugą granicą, której nigdy nie należy ustanawiać, jest istny mur z cegieł, granica milczenia. Na czym to polega? Nie, nie będę z tobą rozmawiać na ten temat. Mam zamiar to roztrząsać i karać cię milczeniem, ale nigdy nie będziemy o tym rozmawiać. Kobiety, przykro mi to mówić, są szczególnie dobre w tworzeniu takich barier. Pozwól, że powiem szczerze. To jest zły rodzaj granicy postawionej w złym miejscu. Nie bez powodu Biblia nas poucza. Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym. Jeśli pozwolisz, aby sprawy biegły takim tokiem, sytuacja będzie się tylko pogarszać. W naszym małżeństwie postanowiłem być tym, kto dba o to, by problemy były omawiane i rozwiązywane. Nie chcę dopuścić, by powstał między nami mur. Jeśli zajdzie potrzeba, rozwalę ten mur własnymi, zdartymi do krwi rękami, cegła po cegle. Ponieważ kiedy zaprawa już wyschnie, ciężko jest taką ścianę rozbić. Wreszcie trzecia granica, której nie powinniśmy nigdy budować, to ta, która dotyczy intymności.
Fizyczna i emocjonalna bliskość jest darem od Boga i stanowi zaprawę, która spaja małżeństwo w jedną całość. Usuń intymność ze swojego związku, a prawdopodobieństwo, że małżeństwo się rozpadnie, gwałtownie wzrasta. Jednak ze względu na niebezpieczeństwo wszeteczeństwa, niech każdy ma swoją żonę i każda niechaj ma własnego męża. Mąż niechaj oddaje żonie, co jej się należy, podobnie i żona mężowi. Nie żona rozporządza własnym ciałem, lecz mąż. Podobnie nie mąż rozporządza własnym ciałem, lecz żona. Nie strońcie od współżycia ze sobą, chyba za wspólną zgodą do pewnego czasu, aby poddać się modlitwie, a potem znowu podejmujcie współżycie, aby was szatan nie kusił z powodu niepowściągliwości waszej. Seks nigdy, przenigdy nie powinien być używany jako instrument nacisku czy władzy w relacjach małżeńskich. Ani przez męża, ani przez żonę. Nigdy. Nie po to Bóg dał nam ten dar. Podsumowując, trzy granice, których nigdy nie należy stawiać w małżeństwie, to miłość warunkowa, mur milczenia i bariery dotyczące intymności. Małżeństwo to wkład 100 na 100 plus dodatkowe 100% od Boga. Bez względu na wszystko nie przestawaj dawać swoich 100%. Do tego wzywa cię Bóg. Miłość nigdy się nie poddaje. Jakie zatem granice ustalone przez twojego współmałżonka powinieneś respektować i nigdy ich nie przekraczać? Nie zostało nam wiele czasu, więc wymieńmy dwie z nich. Po pierwsze, pozwól twojemu mężowi czy żonie być tym, kim Bóg ich uczynił. Owszem, różnimy się od siebie. Mężczyźni i kobiety są nieprawdopodobnie odmienni. W dodatku każdy z nas ma różne talenty i zdolności, a także słabości i ograniczenia. Twój współmałżonek dany ci przez Boga na całe życie to nie pomysł na modernizację domu. Żony, wasze wieczne utyskiwanie nigdy nie odmieni waszych mężów. Osiągniecie to, błogosławiąc im. Mężowie, próbując użyć siły, aby zdominować żonę, zmusić ją, żeby była taka, jaką chcielibyście ją widzieć, nigdy, ale to nigdy nie zmienicie jej naprawdę. Osiągniecie to, dbając o nie. On jest tym, kim jest. Ona także jest tym, kim jest. Błogosławcie sobie nawzajem. Szukajcie wzajemnie swojego dobra, okazujcie sobie miłość. W ten sposób tworzycie bezpieczne środowisko naturalne, w którym trudne sprawy mogą być omawiane w atmosferze miłości. Zabrało mi nieco czasu, zanim przestałem próbować zmieniać moją żonę. Zrozumiałem jednak, że jeśli tego nie zrobię, stracę osobę, w której się zakochałem. Druga granica, której nigdy nie powinniśmy przekraczać w małżeństwie, a jest to coś, co łączy się z poprzednią sprawą, to odrobina przestrzeni osobistej. Wszyscy jej potrzebujemy. Mężczyźni potrzebują od czasu do czasu zniknąć w swojej jaskini. Kobiety potrzebują wyjść gdzieś z przyjaciółką, spędzić trochę czasu z dziećmi albo pobuszować w szafie. Ale jeśli twój mąż spędza za dużo czasu w swojej jaskini, albo jeśli twoja żona spędza zbyt wiele czasu z koleżankami, sposobem rozwiązania tego problemu nie jest gderanie czy ciosanie kołków na głowie.
Metodą na usunięcie tego problemu jest przyciągnięcie tej osoby do siebie dzięki miłości. Oczywiście jest dużo więcej do powiedzenia na temat małżeństwa, ale zwyczajnie nie mamy teraz na to czasu. Zachęcam cię więc do zrobienia następującej rzeczy. Porozmawiaj z mężem lub z żoną o granicach, które mają znaczenie. O sposobach reagowania, które mają znaczenie. O sprawach, które w waszym małżeństwie nie działają jak należy. 99,9% napięć w twoim małżeństwie dotyczy granic. Zacznij robić to, co trzeba, a czeka cię wspaniałe małżeństwo.